Komunikatami, nie? Uwaga.
Niestety.
Kochani słuchacze, i jeszcze mamy dla Państwa komunikaty, a mianowicie składamy kondolencje żonie i córce Władysława Petryka, który zmarł nagle w Warszawie wczoraj rano, a Władysław Petryk był znanym w Lwowie przewodnikiem. Bali się go niektórzy inni koledzy z pracy, pracował społecznie na cmentarzu Janowskim, zmagał się z ciężką chorobą, a także lubił zwykłe odwiedziny i zazwyczaj przychodził do mnie na kawę z bursztynówką. Jeszcze raz kondolencje dla rodziny i dla wszystkich znajomych oraz przyjaciół Władysława Petryka.
Dla wszystkich bliskich chylimy czoło. Jeszcze jeden taki smutny komunikat. Tutaj teraz pożegnaliśmy naszego znajomego kolegę z Lwowa, ale ja mam wrażenie, że inna osoba, której w sumie nie znałem jej osobiście, ale mam wrażenie, że znam ją od urodzenia, znaczy znałem ją od urodzenia, a mianowicie mówię o Janu Kobuszewskim. Jan Kobuszewski, aktor, piosenkarz filmowy, telewizyjny, teatralny, no trudno jest tak naprawdę, kabareciarz przede wszystkim. O, bardzo inteligentny kabareciarz, który w czasach komuny był w stanie wyśmiewać realia i to w taki sposób, żeby nie pójść do więzienia. A zmarł, no dokładnie, czyli no, człowiek, człowiek legenda, historia o wielkim sercu i naprawdę bardzo fajnym, mi odpowiadającym poczuciu humoru.
Trzeba umieć.
Zmarł dwudziestego ósmego września w wieku osiemdziesięciu pięciu lat. Zostanie pochowany na Powązkach, na Starych Powązkach siódmego listopada.
Cześć ich pamięci. Okej.
No, z tych takich smutniejszych wiadomości.
To było tak, smutniejszych. Teraz mamy piosenkę, którą musimy chyba skrócić, bo wyłazimy. Już widzę, że wyłazimy.
Oj, tam wyłazimy.
No, oj tam, wiesz. Mm. A za chwilę co? Ogłoszenia. Mamy Katolicki Uniwersytet i mamy teatr.
A co Katolicki Uniwersytet?
Ma spotkanie.
Katolicki Uniwersytet?
Tak, ma spotkanie.
W czwartek.
Czekaj, tu mam. Tak, zgadłeś.
No wiem. O jedenastej.
A skąd wiesz?
Ja wiem wszystko. Bo ja tam będę. <laughs>
<laughs> Dobra, mądra głowa.
Wiesz, ja już trzeci wiek, to już ten, wiesz.
Gadający. Mm.
Tak.
Nie zapisałeś się do Uniwersytetu Trzeciego Wieku?
O, ja szóst, szóstego wieku.
Yy, Okej, to zaraz...
Uni, uniwersytet dla nas Nosferatu.
Mm. To co, teraz ogłoszenia i życzenia, nie?
Komu życzymy?
Yy, tak, tu masz. Wczoraj Mielniczyja, czwartek pani Józefa Lebitko, Irena Zając, Czerwonograd i piątek Leon Tychowski.
Czekaj, Marysika.
No to może im jakoś tak hurtowo może im złożymy życzenia, nie?
No hurtowo, ale teraz między piosenkami, nie?
Okej.
Nie, jeszcze. Jurek, dawaj dżingla puszczaj.
Już?
No już, bo popatrz, jest piętnaście, a tu trzynaście. Dwie minuty.
Jah Rastafari.
Opóźnienia, jeszcze nie gadaliśmy. Nie.
Wybierasz numer i lądujesz na lwowskiej fali. Telefon w studiu.
Dwa trzy pięć cztery jeden cztery jeden.
Kochani słuchacze, nadeszły do nas ogłoszenia dla Państwa, a mianowicie spotkanie Katolickiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku odbędzie się we czwartek, dziesiątego października w Katedrze Lwowskiej o godzinie jedenastej. Także Polski Teatr Ludowy we Lwowie zaprasza na sztukę Czarujący Łajdak jutro w niedzielę o godzinie siedemnastej przy ulicy Kopernika czterdzieści dwa do Domu Nauczyciela.
Jeszcze jedna taka informacja, ja to się dołączę do Marysi w sprawie zaproszenia do katolickiego na pierwsze w tym roku chyba spotkanie Katolickiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku. A, a dlaczego się dołączę? Bo tak, w tym roku akademickim.
W tym roku akademickim.
Co prawda było takie przedspotkanie, też no, prawie miesiąc temu. A dlaczego o tym mówię? Bo oprócz tradycyjnych rzeczy, które się odbywają podczas tych spotkań, będzie przystanek historia dla naszego, naszych studentów Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Więc zawitają edukatorzy z Instytutu Pamięci Narodowej z moją skromną osobą i będzie krótka lekcja na temat państwa podziemnego podczas drugiej wojny światowej.
Kochani słuchacze, wczoraj swoje urodziny obchodził pan profesor Stanisław Sławomir Nicieja i z tej okazji życzymy panu profesorowi dużo zdrowia oraz natchnienia na dalsze odcinki Atlantydy Kresowej. Zaś we czwartek swoje urodziny obchodzi pani Józefa Lebitko-Zalewska. Jest to pani adwokat Kościoła Świętej Marii Magdaleny, nie przez jeden rok prowadząca wszelkie sprawy. Z tej okazji też dużo zdrowia i wytrwałości. Tak samo we czwartek swoje urodziny obchodzi Irena Zając, prezes Towarzystwa Kultury Polskiej Ziemi Lwowskiej z Czerwonogradu. Tu dla pani Ireny tylko mocy działania, hartu ducha oraz wytrwałości w tym, co robi. A w piątek swoje urodziny obchodzi pan Leon Tychowski. I z tej okazji dla pana Leona też sił do działania, wszystkiego co najlepsze, posłusznych dzieci, wnuków, słonka na niebie oraz wszystkiego najlepszego dla wszystkich naszych solenizantów.
No dokładnie od całej redakcji i wszystkich osób związanych z naszym radiem i naszym pięknym miastem Lwowem.
Kochani realizatorzy, a kto mi powie, czemu ja nie widzę nazwy następnej piosenki?
Hmm. A może ta piosenka jest bez nazwy?
Jak to ona jest bez nazwy? Ona nie może być bez nazwy.
Piosenka bez tytułu. <laughs> Ja bym nazwał tę piosenkę bez tytułu.
Dobrze, no to lecimy.
Julka, teraz możesz na piosence?
Spróbuję.
Jurek, wycisz piosenkę. Ja Julę wypuszczę, bo ma komunikat.
Z życzeniami.
Dobrze, masz życzenia.
Otóż, kochani słuchacze, ósmego października będzie obchodziła swoją rodzinę pani redaktor, pani Marysia. Otóż wiem, że życzenia nie wolno składać wcześniej, ale kochani widzowie i kochani słuchacze, proszę o wsparcie i właśnie o życzenia dla naszej Marysi, dla naszej ukochanej redaktorki. No i przede wszystkim życzę zdrowia, szczęścia, jak już powiedziałeś, słonka w niebie. No i żebyś kwitła jak różyczka dla nas.
Hurra! Jeżeli, ja rozumiem, jeżeli chodzi o wsparcie, to y, jest organizowana jakaś zbiórka, czy co?
Nie, raczej proszę o jeszcze jakieś życzenia oryginalne, dlatego że
A, okej. Myślałem, że chodzi o to, żeby ludzie przekazywali kasę.
czasem kreatywa, czasem kreatywa we mnie nie pali się.
Artur, wiesz co, czasem rozumiem, czemu jesteś łysy.
Ciocia Marysia.
To teraz rozumiem, czemu nie widziałam nazwy piosenki, ale już myślałam, że coś, nie wiem.
Myszy ją zjadły i amba.
Tak, a piosenka rzeczywiście fajna i tutaj dziękuję Jurek Wasyl. Wasyl kręci dalej streama.
Dziękujemy Wasylu przy cudownej urody statywie.
Yo, Wasyl.
Okej. To w takim razie to mam szansę jeszcze chwilę odpocząć i wysłuchać do końca piosenki. I teraz słuchacze mogą ten... A wy co robicie?
A my tańczymy.
Fale.
Okej, nie wiem ile do końca piosenki, ale teraz mamy... A, nauczycieli nie pozdrowiliśmy. W ramach wiadomości lwowskich trzeba.
Nauczycieli?
No.
No, jest Dzień Nauczyciela.
Dzień nauczyciela już był wczoraj.
Jak był? Wczoraj?
Tak.
Jesteśmy spóźnieni.
No przynajmniej...
Mm. Okej.
Nic, nauczycielom będzie wszystko jedno miło, jeżeli ich pozdrowimy. Nawet jeżeli później.
No możemy o swoich powspominać.
A ja raczej będę milczała <laughs> w tym momencie.
Marysiu, nie trzeba.
Nie?
No co nie trzeba? Przecież wspomnienia to tak miło.
Przecież wy lubicie nauczycieli.
Oczywiście lubimy. Bardzo
No.
Bardzo lubię, tak.
lubimy.
Tylko się długo gotują, nie?
Osobiście...
No ale...
Kocham nauczycieli.
Przestań.
My wszyscy bardzo lubimy nauczycieli, tylko się długo gotują, niestety.
Osobliwie oni nas lubią.
I są twarde.
Oj, a nie.
Artur, przecież ci usłyszał, a zresztą ty nie jesteś w szkole.
A pozdrowienia dla pani Helenki właśnie dzwoni.
Co mi zrobił?
Zaraz, moment.
Dajcie
To jeszcze będzie, to już nie
No i co?
herbaty.
koniec przecież.
Dajcie herbatę.
Porozmawiać z mamą?
Y, nie, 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 teraz wyłączaj, bo na antenę wchodzimy.
Artur, podaj proszę herbatę. Dam. Mhm, dzięki.
Proszę,
Uno momento napiszę.
Ile tam do końca? A nie, tam jeszcze jingle, okej. Jingle i my.
Okej. Okay. Ty widzisz, ile kartek trzeba spisać, żeby cokolwiek się udało?
Włącz odbiornik lub komórkę i udawaj się na zbiórkę. Lwów w pigułce tutaj mamy. sto sześć i siedem F M słuchamy.
Biedne drzewa.
Dobra, dobra, już ten.
Że nie mam żadnej kartki, sobie jakoś radzę, nie?
Spoko. Cii. Kochani słuchacze, tutaj właśnie rozmawiamy o tym i to leci na streamie na Facebooku, czyli no prosto ze studia, że trzeba spisać tony kartek, aby cokolwiek się udało.
No niestety tak. Chociaż ja nie mam żadnej kartki, mi się udaje, no ale to
Ale przed chwilą? No bo masz gotowe folderki wydrukowane.
w głowie tak.
A przed sobą?
A przed sobą, no to jest taki ładny obrazek.
Kochani słuchacze.
Nie, to jest folderek akurat z festiwalu.
No właśnie, do festiwalu zaraz przejdziemy, ale kochani słuchacze, to jeszcze pragniemy złożyć pozdrowienia dla nauczycieli, którzy też mają swój dzień, przynajmniej raz w roku nauczyciele mają swój dzień.
Mają.
I to jest bardzo trudny zawód być nauczycielem, a faktycznie móc i umieć nauczyć dzieci.
Ojej, obyś cudze dzieci uczył. Także tak zacytuję klasyka. Nie no, to jest bardzo trudny zawód. Ja raczej bym się do tego nie nadawał. Jednak potrafić przekazać wiedzę to jest sztuka. A moim zdaniem nawet powołanie.
No tak, ale tutaj mieliśmy dobrych nauczycieli w szkole dwudziestej czwartej.
Oczywiście najlepszych.
Tak, Jula się śmieje, bo jest ze szkoły dziesiątej.
No właśnie.
Tak mi przykro.
O! O!
Dobrze, dobrze, możemy sobie pożartować, ale kochani, wszystkiego najlepszego, wytrwałości w dążeniu do celu, cierpliwości do wszystkich dzieci, między innymi radio też edukuje, bawiąc,
Cierpliwości.
Znaczy no, nie tylko uczę.
albo uczy. Uczy bawiąc, bawi ucząc.
No właśnie, pani Marysia, pani bardzo dobrze uczy. <laughs>
Do mnie się nie mówi na pani przede wszystkim.
Ciocia Marysia.
Tu mogę przekazać tylko pozdrowienia dla twojej mamy, cioci Helenki, która właśnie ogarnia szkółkę młodzieżową, która boi się wejść na żywo, no w sensie na
No właśnie.
Ojej, z kim ja
żywo.
Nie boję się, po prostu
pracuję?
Z nami, Artur, z
no.
Same
Nie mogę.
nami.
ciocie.
Dobra, wujku.
No dobrze, że nie babcia.
Oj, zawyżacie średnią wieku. To.
O. Trudno.
Cicho, jesteś najstarszy.
Nieprawda. Mężczyźni się wolniej starzeją.
Dobrze.
Ma tylko trzydziestkę.
Kochani słuchacze, i tutaj wszystkiego najlepszego dla nauczycieli i przechodząc do wiadomości lwowskich, a właśnie, wczoraj w lwowskich szkołach włączono dopiero ogrzewanie, pomimo tak niskiej temperatury już od tygodnia bodajże.
No ale tam chyba są jakieś zasady, że tam temperatura, średnia temperatura powinna się utrzymywać poniżej chyba ośmiu stopni w przeciągu tam trzech kolejnych dni i tak dalej, więc... Chociaż nie, no ale szkoła, czekaj, a szkoły nie mają oddzielnej kotłowni? Nasza szkoła jest podłączona do miejskiej? Nie.
A ty myślisz, że ja pamiętam? Ile lat temu skończyłeś szkołę?
Nie, chyba była kotłownia.
Nie wiem, ludzie tyle nie żyją.
Dobrze, dobrze. A między innymi jeszcze z informacji takich, no to zbiórka na centralne ogrzewanie dla polskiej szkoły na Ukrainie w Łanowicach na stronie zrzutka kropka p l, no to osiągnęła sześćdziesiąt dwa procent zebranej sumy. I tutaj prośba od prezesa Polskiego Towarzystwa z Łanowic, pana Walerego Tracza. Między innymi Łanowice to jest jedyna wioska, gdzie są tablice dwujęzyczne po polsku i po ukraińsku.
No tak, dokładnie. Raz, że Polacy tam się postarali, żeby, żeby osiągnąć taki wynik, to znaczy, żeby w sumie pozwolono na dwujęzyczność, a dwa, że ta wieś jest praktycznie w stu procentach polska, tak? Tak, tak z tego, co ja kojarzę.
Tak, tak. I myślę, że warto jednak dorzucić na to centralne ogrzewanie dla polskiej szkoły w Łanowicach.
No, na pewno zachęcamy. To nie są duże koszty. Grosik do grosza.
Tak, dokładnie.
Będzie kokosza, czy jak tam się to mówi.
Artur, a kiedy ostatnio jadłeś arbuza?
Wiesz co? Nie wiem. W, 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 w środę?
Jutro na Kaiserwaldzie odbywa się impreza, kolejny festiwal arbuza i myślę, że my chyba zostaniemy w domu z tego powodu, że nasze ulice zamieniają się w parking trzypasmowy.
Niestety tak. Niestety tak. Ale to jest no, taki wynik mieszkania na Kaiserwaldzie, czy tam Lanszanówce.
W Ląszanówce.
W, moj- w moim przypadku tak.
No ty mieszkasz na Mącznej.
No tak, to jest chyba Lanszanówka. No mniejsza z tym. E, ale akurat może w sumie jutro nie będę w domu. O, taki mam pomysł. Może pójdę na festiwal, do kina, może sobie się przejdę.
Mm. No właśnie.
Znaczy nie może, na pewno się przejdę, tylko jeszcze cały czas próbuję znaleźć coś, co by mi pasowało. W weekend nie ma problemu. Gorzej mam z tygodniem, tak? Bo filmy...
A idź na Białego Słonia.
No...
No właśnie, tutaj pragniemy jeszcze Państwu powiedzieć o Festiwalu Filmów Polskich, który wczoraj rozpoczął się we Lwowie. Na otwarciu oczywiście byli nasi redaktorzy. Jest to ósmy przegląd współczesnych filmów polskich.
Byliśmy.
No i relacje z tego oczywiście przedstawimy w kolejnej audycji. I tutaj tak się zastanawiamy, jakie by filmy Państwu zaprezentować, bo wiadomo, że wszystkiego można doczytać się w internecie, właśnie na stronie festiwalu, ale tak w tym roku troszkę dziwnie to jest ułożono, dlatego że filmy są w dni robocze rano.
No niektóre, znaczy akurat ja, te filmy, na których ja się skoncentrowałem, które by mnie interesowały, właśnie między innymi tysiąc dziewięćset piąty rok, wiosna tysiąc dziewięćset piątego, czyli e, czasy rewolucji tysiąc dziewięćset piątego roku. No niestety jest rano w sumie. Chyba nie będę w stanie pójść, no bo będę w pracy i raczej mi nie dadzą wolnego, żebym sobie do kina poszedł, a bardzo chciałbym zobaczyć.
No chyba nie.
Wyślemy Julkę, ale może to zostało zro- zrobione tak, żeby szkoły mogły pójść, na przykład w ramach lekcji historii. No w sumie to by było akurat niegłupie.
No, ja myślę, że dzieci będą zadowolone z tego powodu.
Właśnie ubiegłego roku byłyśmy już właśnie na takim, na takiej imprezce i było dosyć ciekawie, dlatego że filmy historyczne to jest coś wyjątkowego i tym bardziej chcę podziękować tym, którzy stworzyli takie filmy.
To znaczy tutaj jeszcze generalnie, przepraszam, że wchodzę w słowo, chciałbym podziękować e, Organizatorom tego festiwalu, bo jednak to jest największe wydarzenie filmowe, polskie wydarzenie filmowe w Europie Środkowo-Wschodniej.
Były zjawiskowe.
Nie ma większego festiwalu, festiwalu cyklicznie odbywającego się niż festiwal właśnie pod Wysokim Zamkiem. Tutaj chylimy, przynajmniej z mojej strony, chylę czoła przed organizatorem, bo jednak to jest naprawdę przepotężne wydarzenie.
Tak, które no,
Promuje kulturę polską jak najbardziej, tak? Więc...
tym bardziej, że każdy może wybrać się, są zniżki na bilety do kina.
Tak, bilety są naprawdę bardzo tanie, nie wiem, tam chyba trzydzieści hrywien, jeżeli ja się nie mylę, kosztują, więc no to na pewno na daną chwilę nie jest jakaś porywająca kwota, biorąc pod uwagę, ile kosztują normalnie bilety.
trzydzieści, trzydzieści pięć, ale no...
Plus do tego na co dzień nie mamy możliwości obejrzenia w kinie, w większości przypadków nie mamy możliwości obejrzenia w kinie filmów polskich, a tutaj jednak
No tak. Co do kina międzynarodowego, tutaj jednak jeszcze taka ciekawostka, że w środę drugiego października we Lwowie przechadzał się najzwyczajniej w świecie Tom Cruise.
tak. Tomasz Kukurydza, w wąskich kręgach zwany.
Oj, kukurydzy.
No przestań, bo jest dosyć znanym aktorem z Hollywoodu, co ty opowiadasz?
A, no, a, no trochę znany jest.
No trochę znany jest. Jak chciałam pójść, no właśnie ja zobaczyłam taki komunikat, no to mój mąż stwierdził, że gdzie idziesz, jaki Tom Cruise, przecież masz mnie.
Tak. A kto to obok kostka stoi, tak? A to był Tomasz Kukurydza.
Tak, tak, tak. Dobra, Tom Cruise stwierdził, że jest piękne miasto, Lwów jest pięknym miastem, są tu wspaniali ludzie oraz czarujący kraj ogólnie. No i kochani słuchacze, jeszcze informacja wczorajszego dnia i to dotyczy samolotu An dwanaście, który rozbił się właściwie już we Lwowie, zginęło pięć osób, trzy osoby uratowano. I samolot rozbił się nieopodal wioski Sokolniki, czyli w rejonie lotniska, nie dolatując tysiąc dwieście metrów do pasa startowego. Był to samolot dostawczy, który leciał z Vigo, Hiszpanii i miał wylądować w Stambule, czyli w Turcji. I po prostu, kiedy podlatywał do lotniska, znikł z, ra- z radarów, wiózł dziesięć ton towaru, a były to metalowe konstrukcje. I według oficjalnej wersji skończyło się paliwo w samolocie.
No na daną chwilę chyba pracuje jeszcze komisja, tak? Faktycznie rzucono taki temat, że, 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 że nie wystarczyło paliwa. No, możliwe. Tutaj dla, oczywiście dla rodzin bliskich kondolencje z naszej strony, bo jednak to jest przepotężna tragedia. Ale z drugiej strony, no jednak wypadki samochodowe mają taki szeroki odgłos w mediach, ale jednak dosyć rzadko się zdarzają. Na szczęście dosyć rzadko samoloty spadają. Dużo więcej osób ginie na drogach na przykład.
Tak, a między innymi co do lwowskich dróg i wypadków samochodowych, no to to, o czym możemy powiedzieć, obok Uniwersytetu dawnego Jana Kazimierza, obecnie Iwana Franki, tuż na ulicy auto wpadło wczoraj przednimi kołami po prostu do dziury, dlatego że źle położono bruk.
Zdarza się.
No to jest taka lwowska przypadłość, tak możemy to określić.
A ciekawe, czy ten bruk, czy, czy to władze, znaczy władze miejskie układały, to znaczy, czy, czy turecka firma, to znaczy...
No raczej wynajęta firma jakakolwiek.
Aha, nie no, czy, czy, czy przedsiębiorstwo komunalne, bo...
No bo nie spojrzysz, nie dojrzysz władzy przy układaniu bruku.
Nie, nie, znaczy, to, a faktycznie, Marysiu, masz rację, źle. Chodziło mi o to, czy to robiło przedsiębiorstwo komunalne, czy robiła zewnętrzna firma, bo ja mam jakieś takie wrażenie, że jak robi to przedsiębiorstwo komunalne, na przykład drogi, to kurczę, one się bardzo szybko psują.
No psują. Wczoraj obserwowałam takie prace obok Wydziału Biblioteki Ossolineum, gdzie znajdują się gazety przy obecnej ulicy Kowrzuna, jest to boczna Czajkowskiego. I to, w jaki sposób oni przekładali ten bruk, no było to raczej trochę dziwne.
Nie, to taka zabawa, nie? To układanie takich puzli.
Bierzesz kostkę, odkładasz kostkę, wsadzasz kostkę i w sumie tak dziwnie to wychodzi.
Tak, tak, tylko dla dorosłych dzieci po prostu.
Niekończąca się historia.
No być może. I tu jeszcze, kochani słuchacze, o ile czas nas goni, no to jeszcze z ostatnich wiadomości, no to pragniemy powiedzieć o inkubatorze przedsiębiorców.
A, no tak, faktycznie. Jakiś czas temu miałem taki projekt właśnie, e, taki pomysł na projekt, dobrze opisany, między innymi opracowywany przy pomocy mm, specjalistów z S G H, czyli Szkoły Głównej Handlowej z Warszawy. E, ale niestety ten projekt nie otrzymał finansowania, ale za to cztery lata temu wystartował projekt, który się nazywa Startup, Startup Depot Lviv Business Incubator. Za pieniądze polskiego podatnika, czyli za pieniądze Ministerstwa Spraw Zagranicznych, uruchomiono inkubator przedsiębiorczości, który przez cztery lata był finansowany przez polskiego podatnika. Dwa miliony złotych na to wydano, a w tym roku idzie na swoje, mówiąc tak ogólnikowo. Czyli od tego roku nie ma już finansowania i ma zarabiać na siebie sam. Bardzo fajna inicjatywa. Bardzo fajna inicjatywa, tak mówiąc oględnie.
A możemy powiedzieć słuchaczom prostymi słowami, że po prostu ktoś wykorzystał cudzy pomysł?
Albo wpadł na niego równocześnie, czasami się zdarzają takie cuda, tak.
No to cuda w przyrodzie tak, zdarzają się czasami.
No niestety, albo stety. Nie, dobrze, że coś działa, tak? Mam nadzieję, że faktycznie się utrzyma, że to nie będzie tak, że przez cztery lata były ładowane w te pieniądze, a później się projekt zamknął. E, tylko szkoda, że on w ogóle był niereklamowany, bo to, że ja wiem, że coś takiego istniało, to jest tylko i wyłącznie moje, nazwijmy to, zboczenie, tak, zawodowe. A nie wiem, w ukraińskich mediach ktokolwiek słyszał o tym, że jest inkubator przedsiębiorczości we Lwowie? Nie.
No raczej.
Mm-mm, nope.
Tada! No więc no, moim zdaniem Polska, która wydaje pieniądze, powinna się troszeczkę bardziej chyba tym chwalić. Troszeczkę. Odrobinę.
Kochani słuchacze, jutro Polskie Teatr Ludowy w Lwowie Zaprasza na sztukę pod tytułem Czarujący Łajdak na godzinę siedemnastą na ulicę Kopernika czterdzieści dwa do Domu Nauczyciela, jak również Katolicki Uniwersytet Trzeciego Wieku zaprasza wszystkich swoich słuchaczy we czwartek na godzinę jedenastą do Katedry Lwowskiej. A my, kochani, zapraszamy wszystkich do wysłuchania wywiadu ze Sławomirem Zachariewiczem, którego spotkaliśmy w Krakowie podczas drugiego Światowego Forum Mediów Polonijnych. I ci wszyscy, którzy właśnie nam piszą, kto wyłączył streama lub też pozdrowionka pod tym streamem na Facebooku, zapraszani są na stronę w w w kropka radio lwow kropka org w celu wysłuchania kolejnego materiału, ale zapowiadamy, że ponownie włączymy streama tuż o godzinie jedenastej, dlatego że zarówno dla słuchaczy, jak i dla naszych widzów jeszcze przygotowaliśmy wiele ciekawego. Zapraszamy!